Dobra. No i mamy słynną cementownię po stronie niemieckiej. Jak mi się ładnie światło odbijają w oczach. Ale ładne. Dzień dobry. Piękne miejsce na spacer. Pójdziemy zobaczyć. <laughs> Można się zeschizować, nie? Jak idziesz i masz. Okej, thank you. Dobra. Nie wiem, czy to zobaczymy stąd. Jest wejście. Dobra, sprawdzimy sobie, ale najpierw sobie sprawdzimy to. To tu mamy wejście z niepełnokompletnymi schodami. To przejdziemy sobie do części, w której będą widoczne lepiej schody. A, nie ma stabilizacji, momencik. No, o wiele lepiej. Dobra, poczekaj. A ten co zatkany? Nie, po prostu trzeba. Dobra, jesteśmy na pierwszej kondygnacji. Możemy iść zwiedzić sobie pierwsze piętro.
Ale odnoszę wrażenie, że jak przejdziemy do końca, to tam jest normalnie wyjście. No, bo to jest ten drugi komin, tu jest przejście. Tak. Teraz się obrócimy. Całkiem ładnie to wygląda. O, już zdążyło wyrosnąć.
Złote na ziemi.
Mhm.
Po stronie kobiety.
A co to tutaj jest? Ale to fajnie wygląda. Dobra. Zobaczmy.
O, co to za zbiorniczki tam są? A tamtego za bardzo nie widać, ale tam centralnie na rogu jest chyba czerwony pisuar umiejscowiony. Nie da się ukryć, też ładnie tutaj wieje. Ładnie tu wieje. Zanim pójdziemy sobie na górę, sobie zrobię jeszcze jedno zdjęcie tego ładnego, tego wejścia. Dobra, wracamy się do miejsca, gdzie można było sobie wejść do podziemi. Aczkolwiek pod tymi kominami też są. No właśnie, chcę zobaczyć, zanim wejdziemy do środka, chcę zobaczyć, co tam jest na chwilę.
No.
Trzeba będzie się przetargać.
Zobacz, która tam, zobacz.
Ha! O! A co my tutaj mamy? Jest przejście do następnego. Do jeszcze jednego. Tędy można wyjść? Bo można. O tak średnio. Podam ci kamerkę.
Dobra. Zakładamy plecaki, jesteśmy po drugiej stronie. I idziemy sobie tędy do końca zobaczyć, co tu się dzieje. Ciekawi mnie, dokąd jest to przejście. Wcale się nie zdziwię, jak to będzie syp jakiś. O, pan beton się już nieźle obsuwa.
Ale tylko wyszli później.
Wyjdziemy, spoko. Okej. No, panie.
To jest czoło.
To co, tędy jest bliżej, co? Przejdziemy, zobaczymy.
Zobaczymy.
Nie za nisko strop?
O, metr 9. O, tak. A nie, ja jest źle.
A co tu nam zabetonowali? Co to jest? To nie ma przejścia. Co to za zasyp? Dobra. Wracamy.
O.
Stój, dobra. Tu mamy wyjście. A my idziemy sobie po prostu tutaj. O, tutaj troszeczkę jest lepiej na chwilkę dla kolegi. Dla mnie jest idealne. Patrzcie, ile komarów tu jest, nie? Ile tu jeszcze siedzi. Przepraszam, zauważyłeś coś, coś ominąłeś.
O, o.
Dzień dobry panu. Masz? Dobra, czekaj. Nie, to jest budka dla pana nietoperza, którego przed chwilą widzieliśmy. To samo tutaj. Tu jest rozwalone. Czekaj. Chodź, pójdziemy, zobaczymy tam. To jest główny trakt tędy. Zastanawiam się, czy to nie idzie bezpośrednio do...
Tam gdzieś wejście jakieś jest chyba, w skrócie. Tylko drzwi.
Nie wiem, czy to nie jest do pod komin, wiesz?
To mi?
Tak, chodź tutaj, to jest tylko kawałek takiego obniżenia. Czyli generalnie jest jeszcze wejście pod spodem. Było zaplombowane. Tutaj widzę, ktoś nie chciał się w ogóle pomoczyć, ale my się tym wcale nie przejmujemy. Bardzo to są takie fajne cegiełki, żeby sobie butów nie pomoczyć. A tu jesteśmy bezpośrednio pod kominem, bo widzę, że jest zbudowany w ten sposób. Zobaczmy, jak on będzie tam wyglądał. O, tu jest komin. Widać, ale tu najlepsze jest, bo tu masz jeszcze jedno pomieszczenie, wiesz? Ja sobie zobaczę, co tu jest. Tu jest konstrukcja okrągła komina.
A tutaj widzę, ktoś się wysilił, bo zbudował całą masę domków dla nietoperzy. Jeszcze coś tutaj jest. Ha! Tu jest wejście zamknięte. Tu jest jeszcze jakieś pomieszczenie. Tu jest jeszcze coś. Nie da się ukryć, że ktoś musiał się postarać, żeby to wszystkie śmieci tu naznosić. Albo nie, jest dziura u góry.
Tam czasami komin tam był.
Ktoś to musiał. Aha, tędy można normalnie sobie wyjść.
Tak, tak samo.
Jest nawet postawiony. Oj. Pokaż tutaj. A, i tędy też można wyjść. No dobra, to wracamy do głównego traktu i idziemy zobaczyć, co jest dalej. Tu już nic nie ma, tylko domki dla... Ile tych domków jest dla nietoperzy?
No, to masz innego. Posłuchaj tutaj.
Czekaj, gdzie jest jednego?
Nie posłuchaj.
Gdzie jest? O. Nie wiedziałem, że one sobie tak syczą. Ale ładnie to wygląda. Dobra. Dobra. Tutaj są cegłówki, żebyście mogli nie pomoczyć sobie butków, jak idziecie po wodzie. Ale my się tym niekoniecznie przejmujemy. Wracamy sobie do głównego korytarza, ale fajnie się tym idzie. <laughs> Mogłem być bliżej, jak to pięknie wyglądało. Dobra. Tam jest droga do domu, ale my sobie pójdziemy jeszcze do końca tędy. Zobaczymy, co tu się będzie jeszcze ten... Co tu nam się ujawni. Aczkolwiek myślę, że to będzie symetrycznie.
Dołem.
Takie same wyjście, tak. Jak tamty pierwszy skręt, czekaj. Tylko ten będzie zasypany jest, nie?
Zasypane wejście. No, to nie wiedziałem.
Tym bardziej, że jeszcze zobacz jedną rzecz. Tu masz, widzisz, już zapadający się beton.
Dobra, to jest pierwsze rozwidlenie. Teraz wracamy do domu i pokażę wam coś ciekawe, ciekawe zwężenie sufitu. Zakręcik i idziemy. Przejdziemy sobie niżej i kierujemy się do wyjścia. Dobra, jesteśmy na przepompowni, tudzież chłodnicy. Takie ładne rury mamy. Przyjdziemy się tutaj do końca. Czekaj. No pięknie to wygląda.